Nabożeństwo ekumeniczne i zasadzenie cebulek żonkili obok salwatoriańskiego kościoła Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski zainaugurowały dwudziestego pierwszego października w Bielsku-Białej kolejną edycję programu Pola Nadziei, popularyzującego ideę opieki hospicyjnej. Cebulki żonkili trafiły do osiemdziesięciu pięciu szkół w Bielsku-Białej i innych zakątkach Podbeskidzia, które zgłosiły swój udział w programie. Ekumenicznej modlitwie przewodniczył biskup pomocniczy diecezji bielsko-żywieckiej Piotr Greger, który wspólnie z biskupem Pawłem Anweilerem, zwierzchnikiem diecezji cieszyńskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, wzywał, by stawać się za wzorem starotestamentowego Abrahama człowiekiem nadziei.
Bądźmy głosicielami, świadkami nadziei, tej Abrahamowej, dla tych, którzy ją utracili. Nadziei dla tych, dla których życie staje się ogromnym ciężarem, czasem trudnym do uniesienia. Aż trudno sobie wyobrazić, jakie byłoby życie człowieka, gdyby było pozbawione nadziei.
Z kolei biskup Anweiler przypomniał, że swe błogosławieństwo Bóg rozlewa na każdego człowieka. Apelował też, by hojnie pomnażać to właśnie Boże błogosławieństwo.
Już dziś, a także i kiedy będzie nam trzeba otworzyć swoje serca, zakasać rękawy w owym stacjonarnym hospicjum i w tym niechaj Wam, czy nam wszystkim Bóg błogosławi, byśmy mogli stawać się w Nim błogosławieństwem dla wielu.
W ubiegłym roku szkolnym dzięki nauczycielom, uczniom i rodzicom szkoły przekazały na budowę powstającego hospicjum Jana Pawła drugiego w Bielsku-Białej prawie dwieście jedenaście tysięcy złotych. W tym roku, mimo że jest to dopiero początek akcji, bielscy uczniowie zebrali na hospicjum stacjonarne ponad osiemnaście tysięcy złotych podczas kampanii w sklepach, poinformowała prezes Salwatoriańskiego Stowarzyszenia Hospicyjnego w Bielsku-Białej Grażyna Chorąży.
To są cebulki żonkili. My rozdajemy tylko symbolicznie szkołom, aby posadzili sobie w ogrodach szkolnych i na wiosnę, aby te żonkile przypominały, jak zakwitną, o ludziach chorych, cierpiących i dawały nadzieję na lepszą przyszłość.
Salwatoriańskie Stowarzyszenie Hospicyjne już po raz dziesiąty zainicjowało Pola Nadziei. Każda ze szkolnych delegacji otrzymała cebulki żonkili. Na miejscu obok kościoła cebulki kwiatów sadzili między innymi Jacek Krywult, prezydent Bielska-Białej, biskup Piotr Greger, biskup Paweł Anweiler oraz posłowie. Szkoły, które współpracują z Salwatoriańskim Stowarzyszeniem Hospicyjnym, działają na rzecz budowy hospicjum stacjonarnego, które powstaje w Bielsku-Białej przy ulicy Zdrojowej. Dotychczas na budowę wydano około sześć milionów złotych.